Dzień dobry. To jest mój ostatni dzień jako, jako wolna kobieta, bo jutro wracam do szkoły. Do niewoli, do więzienia, if you will. Miałam tydzień przerwy. Co ja zrobiłam przez ten tydzień przerwy? Nic. Czy ja się coś nowego nauczyłam? O, śniadanie. Nie. Czy ja uczyłam się dużo? Nie. Czy byłam bardzo zmęczona? Tak. Czy spałam non-stop? Tak. I niektórzy by mogli powiedzieć, że zmarnowałam ten tydzień wolny, ale tak naprawdę czuję się tak lepiej. Czuję się tak jakby zregenerowana, bo naprawdę school has killed me lately i naprawdę po prostu się czuję lepiej. I wiem, że, wiem, że brzmi, jakbym była chora, ale nie jestem, mam po prostu chrypkę. Tak wyglądam dzisiaj, wyglądam jak takie biedne dziecko. E, włosy dzisiaj takie, bo zdecydowałam, że wiecie co, musimy trochę zmienić te włosy. Nawet że jestem w domu i tak nikt tego nie widzi, wy to widzicie, więc inne włosy. Mega brzydki messy bun, który pewnie z tyłu wygląda jak jakiś horror. Ja nawet nie chcę widzieć, jak to wygląda. I nie wiem, czy to widać, ale mój palec znowu wygląda tak, więc jedziemy z Neutrogeną. To jest jeden z najlepszych e, kremów do rąk, ja go uwielbiam. E, I ja ten patent, znaczy to nie jest naprawdę patent, to jest tylko krem do rąk. Mam od cioci Jagi i od wujka Dominika. I on jest po prostu amazing. I tak naprawdę to ja mm, powinnam stosować na tego palca olej. Olej z oliwek, e, oliwy z oliwek, bo ona bardzo szybko się wchłania w skórę i ogólnie ona mi strasznie na-, na-, nawilżała tego palca, mm, ale teraz nie chce mi się troszeczkę iść po olej, więc po prostu daję krem do rąk i on jest fajny, dlatego że on bardzo szybko wchłania się w skórę. Ja mam tak jak ciocia Aga, ja nienawidzę jak kremy do ciała, albo kremy do rąk, albo kremy na twarzy, jak one wchłaniają się przez długi czas, bo my po prostu nie lubimy, jak nasza skóra jest taka lepka, taka klejąca, nienawidzimy. Ja to mam od cioci Jagi. To jest po prostu najgorsze uczucie na całym świecie. Ale ten krem jest bardzo fajny, bo on bardzo szybko się wchłania i ręce nie są po nim tłuste, są takie gładkie. Najpierw czyść, znaczy ja czyszczę dywany, mm, po prostu je odkurzam i ja uwielbiam odkurzać, odkurzać mój dywan, dlatego że po pierwsze, nie widać tego, tego na kamerze, ale on jest bardzo stary. Jest bardzo, powiedzmy, Wytyrany. On kiedyś był, po pierwsze, jaśniejszy. Po drugie, on był po prostu ładniejszy, <laughs> był bardziej fluffy, ale teraz jest płaski i smutny. <laughs> Więc e, lubię, lubię go też odkurzać, dlatego że mi strasznie wypadają włosy. Nawet jak ja mam związane włosy, tak jak ja mam dzisiaj, to i tak mi włosy wypadają. Nie wiem, od czego to zależy, nie wiem. Po prostu mi strasznie wypadają e, i ten dywan, dziewięćdziesiąt procent moich włosów tutaj lądują. Więc lubię go odkurzać, bo on wtedy jest taki fresh i po prostu nie ma żadnych włosów, bo jak ja chodzę bez skarpetek, to te włosy mi się kleją. Bleee, to jest okropne. No i urodziła się nowa plama, nie wiem, od czego to jest, zgaduję, że to jest jakiś marker, którego ja nie używałam. Czarny marker to na pewno nie jest makijaż, bo ostatnio po pierwsze w ogóle się prawie nie malowałam i po drugie nie używałam żadnego ciemnego makijażu. Nie wiem, od czego to jest. Nie chcę się zmyć. Tutaj mam dużo plam <laughs> od mojej konturówki do ust, bo zawsze mi kurde spada. I tutaj, o dzień dobry, dzień dobry Lili. To, to, to miejsce zawsze próbuję dobrze wyodkurzać, bo to jest jej właśnie ulubione miejsce do spania. Dzień dobry, dzień dobry księżniczko. Najgorsze jest to, że ja zawsze muszę znowu składać moje łóżko i to mnie boli, jak ja muszę chodzić po moim pięknym, złożonym łóżku, ale mamy tak, tutaj mamy, to nie są wszystkie bukiety, bo często zapominałam, to jest nawet nie, nie jedna czwarta bukietów, <laughs> które dostałam od mojego chłopaka. Ja je po prostu suszę i je wstawiam do wazoniku. Tutaj mam bardzo ładne takie kartki urodzinowe, które moja koleżanka mi zrobiła na urodziny. Tutaj mamy miśka, kaczkę, tutaj <laughs> mamy play button jedny, play button drugi. Tutaj mamy światełka i te światełka były jakby w prezencie urodzinowym mojego chłopaka. I ja <laughs> pierwsze co, ja się nie cieszyłam z prezentu, tylko ja się cieszyłam z tych światełek, bo zawsze chciałam właśnie takie światełka na półeczkę. Dynia i tutaj mamy roślinkę cioci.
Mini shelf tour. Tutaj na samej górze, tu, o, tu możemy wam pokazać. Tutaj mamy Pusheena, który niestety jest przewrócony, bo ja nie jestem na tyle wysoka, żeby go poprawić, więc niestety on sobie leży. Tutaj mamy <laughs> róże Lego, które dostałam od mojego chłopaka na e, wal- walentynki dwa lata temu i ja je dopiero w tym roku złożyłam, bo szczerze mega długo się składało. Może nie mega długo, po prostu no, długo mi to zeszło. Tutaj mamy kole- kolejną roślinę cioci Jagi. Tutaj mamy tak, książki, seria taka grecka Percy Jackson. To jest najgorsza książka na całym świecie, nie czytajcie jej. Świeczki. Tutaj mamy award, który dostałam za najlepszy wynik jakby w egzaminach, powiedzmy, ósmoklasisty w mojej szkole. To była grafika. Tutaj mamy wszystkie moje ładowarki, tutaj mamy wszystkie moje perfumy. Tutaj mamy książki Harry'ego Pottera, mój iPad, stare okulary. Yy, tutaj mamy AirPodsy, książka Frankenstein, yy, iWatch, okulary, ametyst, który dostałam od taty mojego chłopaka. Tutaj mam bilet na studniówkę przed studniówką. Nie wiem, co to jest. Kolejne książki, klasyczna literatura, <laughs> klasyczna literatura. Tutaj mam jeszcze inne książki, które teraz czytam. Tutaj mam trochę psychologii, e, książka szkolna, manga, jakieś takie inne rzeczy. I tutaj mamy takie książki z dzieciństwa i niektóre, tak jak te to książki, które teraz przeczytałam. E, tutaj mamy takiego drewnianego aniołka. A to kupiłam, <laughs> nie mam pojęcia, co to jest, ale to jest ładne, więc to kupiłam. <laughs> Kupiłam to w Barcelonie. My, my właśnie w, w tym mieście mieliśmy hotel. Moja ulubiona rzecz do czyszczenia, odkurzania to jest moim zdaniem na pewno sofa. To jest takie satysfakcjonujące i ja niestety jestem taką osobą i ja to mam od cioci Jagi. Tak, ciociu? Mam to od ciebie, e, że mam to po tobie, nie od ciebie, sorry. Po polskiemu trzeba. E, jak ja złożę łóżko, tak jak wam mówiłam przed chwilą, nienawidzę, jak ktoś na nim siada. Wujek nagminnie siada na moim łóżku, jak, nie wiem, chce ze mną pogadać albo coś, ja zawsze na niego krzyczę: zejdź z mojego łóżka! Albo jak przychodzi do mnie chłopak. I, i gdzie biedny chłopak siedzi? No, I, bo ja zawsze siedzę w tym moim różowym krzesełku, on siada na łóżku, a jak don't fucking sit on my bed! Bo ja mam złożone łóżko, ja nie chcę, żeby ktoś siadał na moim pięknym, złożonym łóżku, a on i tak zawsze siada na moim łóżku, żeby mnie zdenerwować, albo jak ma dobry humor, to po prostu siada na podłodze i ciocia wchodzi do pokoju, albo wujek się drą na mnie, bo czemu twój chłopak siedzi na, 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 na ziemi? No bo ja złożyłam łóżko. I tak samo mam ze sofą. Kiedy on do mnie przychodzi, znaczy wujek może siadać, bo to jest jego miejsce, nawet widać, że on, on tutaj zrobił swój ślad, e, ale jak Pusheen Boy przychodzi, to on się już nauczył, żeby nie siadać mi na sofie, tylko żeby mi siadać tutaj. Wiem, to jest okropne, to jest naprawdę po prostu niemiłe dla osób, które przychodzą do mnie. Jak to są koleżanki, no to one często nie przychodzą, więc jak siadają na sofie, to ja mam takie... Ale nic nie mówię oczywiście, bo nie będę na nie krzyczała. Ale na Pusheen Boya sobie po pozwalam, więc na sofie można, ale na moim łóżku to już absolutnie nie. No nie, powie nie, nie powiecie mi oprócz miejsca wujka, że tutaj nie widać różnicy. Tutaj jest strona, która nie była odkurzana, a tutaj jest strona, która była odkurzana. Ona jest po prostu taka ładna, taka czysta, taka piękna, ta jest taka brzydka. To mnie naprawdę boli. Naprawdę. To mi sprawia dyskomfort. To mi sprawia depresję. To mi sprawia po prostu zły humor. Ja nie chcę. No niestety muszę, bo trzeba maturę napisać, żeby mieć dobrą przyszłość. Mm. Ale tak na serio, tak na serio, moi drodzy, to ja ostatnio mam wielki problem, bo w ogóle nie, nie mogę usiąść i się uczyć. Nie mogę. Po prostu ja, ja, ja nie wiem, nie wiem, czy wy też tak macie, ja wiem, że jeżeli nie będę się uczyła, to będą konsekwencje, ja wiem, że to jest moja matura, ale jakoś po prostu nie mogę, nie umiem, nie mogę siebie ogarnąć, żebym usiadła i się nauczyła. Nie wiem, może dlatego, że moje techniki po prostu są złe, mo- może muszę coś po prostu zmienić, ale po prostu, no, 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 no naprawdę, ostatnio po prostu nie wygląda to dobrze. Jak reset niedzielny, to oczywiście, że świeże włoski. Moi drodzy, piękne, gładkie. Tylko że miałam problem, bo jak suszyłam włosy, to zrobił mi się ogromny kołtun. Nigdy w życiu takiego kołtuna we włosach nie miałam. I szczerze, nie będzie chyba tego, tego widać, ale musiałam odciąć dosłownie połowę.
Rano, rano będziesz widzieć.
Rano, no! Musiałam odciąć dosłownie połowę, znaczy to był taki, takie, tak, taka pasemka, ale musiałam odciąć połowę moich włosów i to serio mi odstawało. Tylko że ja wtedy włosy miałam o tak. Więc nie wiem. Mam nadzieję, że tego, że tego nie widać. A jeżeli tak, to ja nie wiem, co ja zrobię, bo jutro idę do szkoły. Ale to tylko włosy odrosną. Ja zawsze jak mam kolczyny, to po prostu od, od razu je odcinam. Mi to aż tak nie przeszkadza, ale to było po prostu bardzo... No, było to widać, było to widać. I zawsze, nie mówię, nie mówię, że dzisiaj miałam taki dzień, ale zawsze jak mam taki dzień, gdzie czuję się po prostu tak troszeczkę brzydko, to wystarczy mi tylko wymyć włosy i od razu czuję się lepiej. Nie wiem, od czego to zależy, to jest trochę dziwne, ale tak jest. Muszę być cicho, bo wujek Dominik śpi. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, ale ja właśnie idę spać. Czuję się gotowa na szkołę. Myślę, że będzie okej. Będę dawała wam znać, tak? Idźcie zasubskrybować, zafollowować na TikToku, na Instagramie, bo tam bardzo często wrzucam. A my widzimy się w następnym filmie. Pa! Życzcie mi powodzenia.